Jakiś czas temu nagrywałem dla was Playtown dwa, ponieważ bardzo mnie o to prosiliście i okazało się, że ta gra jest bardzo, ale to bardzo podobna do Garten of Banban. Tylko że chyba, że lepsza. Tylko że chyba, że... Tylko że chyba... No wiecie, o co chodzi. Mimo wszystko postanowiłem, że zagram też w pierwszą część, ponieważ troszeczkę niektóre wątki nie kleiły mi się. A chciałem poznać tą zawiłą i wspaniałą historię, jaką można zobaczyć w Playtown. Więc mam nadzieję, że dzisiejszy materiał będzie wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapę w górę dla mnie, waszego ulubionego kangurka, prawda? No i oczywiście subika z dzwoneczkiem, aby przyszłe materiały z plasteliny zmutowanej was nie ominęły. A teraz zacznijmy naszą przygodę.
Hey, Claire. Uh, Playtown's closed.
O kurczę, tu mamy nawet cutscenki.
But Dad, I lost my necklace there.
One that Mom gave you.
To jest ten naszyjnik, który był w drugiej części. Ona tam poszła do Playtown tylko po to, żeby odzyskać ten naszyjnik z Temu plastikowy za dwa pięćdziesiąt.
She would be very sad if she was still with us.
I Jumbo Josh ukradł jej naszyjnik z Temu. I to jest cała fabuła Playtown? Naprawdę? To to przegapiłem? Co ja robię ze swoim życiem? Ale i tak wprowadzenie jest tysiąc razy lepsze niż te pokazy slajdów, które są w Banbanach. Czyli ja jestem jej ojcem, moje dziecko zgubiło się w Playtown, czyli jakimś dziwnym przedszkolu z dinozaurami. To jest dinozaur Pimpuś, który wylatuje w powietrze w drugiej części, ale nie będę wam spoilerował. I to nie tak, że nagrałem tą drugą część jako pierwszą. A kto jeszcze nie oglądał, to serdecznie zapraszam was do nadrobienia. Ale możecie to zrobić po obejrzeniu tego materiału, bo wtedy będzie wam się to spinało z całością. No dobrze, i powiedzcie mi teraz, że tu powinienem jakąś kartę niebieską znaleźć, tak? A potem drona znajdujemy i wylatujemy stąd. Eee, no dobrze, co my tu mamy? Przekręć ten przycisk, aby coś aktywować. Ale super tipy. Wow, faktycznie chyba coś aktywowałem. Jeszcze nie wiem co. O, tu jest alien jakiś. Albo ten Jumbo Josh. Chce więcej naszyjników okraść. On chce mnie okraść! A ty złodziej jeden! Wiedziałem, Jumbo Josh lepkie rączki. Dlatego go zamknęli w Banbanowicach. Mamy jakiś przycisk, mamy kryształy maszyny? Kryształowe ma... A nie, to muszę chyba postawić, tu ich nie ma. Tak, to o to w tym chodzi? Muszę znaleźć kryształy i tam je wsadzić? Wow! Chyba wlazłem do jakiejś piwnicy tym razem. Ciekawe, co... No i zamknięte jest. Ciekawe, co tu znajdę. Jakieś nawet zegary z peru... Co się dzieje? O Jezus Maria, co się dzieje? Te! Ej, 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 ej! To nie ma takiego bicia, synek! To był Pimpuś! To był Pimpuś! Co oni ci zrobili? Ty czekaj, bo tu się otworzyło coś. Czekaj, what? To było wcześniej? To nie było to otwarte. Okej, czyli Pimpuś dał mi spokój i jeszcze tak na przeprosiny wziął i otworzył mi drzwi. O!
Co się, co się dzieje? Co się dzieje? Co to był za dźwięk? Co się tak zesrało jakimś kosmicznym grzmotem? Co to był za pierd jakiś z kosmosu? Pimpek, co, co się z tobą dzieje? Czemu twoje zabawki wyglądają za każdym razem inaczej? Hmm? O, to się czasami przestaje kręcić! I chyba w tym momencie trzeba skoczyć. No dobra, nie od razu Rzym zbudowano i nie od razu Sharikan nauczył się skakać, więc no, do trzydziestu razy sztukę, jak to mówią. Proszę bardzo. I nie powiecie mi, że to nie jest wzięte z Garten of Banban, to skakanie całe. I co? Czemu tu nie mogę skoczyć? A mogę. A, to do wyboru, do koloru. A to co, to jest jakaś dinozaurowy ząb? A po co mi takie coś? Dobra, udało nam się zęby zabrać. Po co nam te zęby? Nie mam najmniejszego pojęcia. O, jest nasz pimpuś. Roar! Znajdź dziesięć moich T-Rexowych zębów! I wsadź je do słoika. A mama mówiła, nie jedz słodkiego na wieczór i żebyś mył zęby. To i nie słuchałeś! I mamy teraz jakiś plac zabaw, jak w Garten of Banban. A tu tak światło świeci w ogóle. Tak potężnie światło świeci. No i dobrze. Lepiej za jasno, niż żeby było za ciemno. Ło, kuleczki, które się ruszają! Ale w taki oszukany sposób, one są równo poukładane. Widzicie, jak one są ułożone? I one podskakują tylko do góry. Ale i tak szacun, że twórcy zrobili ruszające się kulki. Jest wiele gier, w których nawet nie ruszały się kuleczki. I możecie wymienić, ile tam tych gier było. O, i teraz tu na zjeżdżalni jest jeszcze jakaś. Znalazłem cię! Jak ja cię mogłem przeoczyć? Naprawdę byłeś tu cały czas i czekałeś na mnie? Ty słodziaku jeden. I myk. Jej! Słoik zasilany energetycznie. Co to jest w ogóle? Kryształ się pojawił. Nagle z tyłka, nie wiadomo skąd, pojawił się wielki kryształ. A ten zawór był zasilany przy pomocy zębów prehistorycznego gada, który już dawno wyginął. Kto by się spodziewał? On lubi stalkować. O nie, kto lubi stalkować? Ten dinozaur? Zły, niedobry dinozaur. Nie wolno stalkować. Tylko mi nie gadaj, że ja się tam muszę wrócić. Jak myśl... Nie, no naprawdę. Koszmar nie miał końca. Kręciłem się jak smród po gaciach po tym. I oj, to było straszne. Ale ja się pytam, jak ja się mam tam dostać, tego kotleta zdobyć? Pewnie muszę tu na tym siąść, zakręcić się na tym, ale to, to jest za trudne. Nie, no to panie, no gdzież z takimi umiejętnościami? Z czym do ludzi? No tam kotlet jest. A, walić to, zostaję weganem. I bardzo dobrze. I myk odłożyłem ten kryształ. I co mi to dało? Otóż nic, bo jeszcze potrzebuję dwa. A te dwa to niby skąd mu wytrzasnę? Chyba że <gasps> tu się kolejne pomieszczenia otwierają, w których są kolejne super zagadki. Tu mamy na przykład jeziorko Stega. Ze Stegny, o. A tu mamy jaskinię ze Stegny. Super! Zawsze marzyłem odwiedzić jezioro ze Stegny. I co to są za rury kanalizacyjne? To takie to jeziorko jest, że tu ścieki wywalają? O matko, i co ja mam robić teraz? Coś czuję, że...
Ale żeby mi rura kanalizacyjna jumpscare'a zrobiła, to się... No w życiu czegoś takiego nie widziałem! A, ja już to obczaiłem chyba. To jest czerwona rura, więc ona jest zła. Jak do niej podejdziemy... To jest bardzo głośno, więc musimy trzymać się zielonej rury, dzięki czemu jesteśmy bezpieczni. A żółte to pewnie na środku musimy stać, tak? Bo one są neutralne. Czy ja nie stałem na środku, czy moja filozofia jest beznadziejna? <laughs> A jeszcze, to może to... Okej, czyli, czyli domyśl się? No to metodą prób i błędów. Jeżeli tu było git, to teraz tu będzie git. Tak. A? Jeżeli tu było git, to teraz tu będzie git. A, a no i fajnie, no i... Dobra, patrzcie, patrzcie, jak jestem bystry, widzicie to? I teraz idę dalej tu. A, a, o, Pimpuś! To naprawdę ty! Jestem twoim wielkim fanem! Od drugiej części normalnie kupiłem sobie pluszaka z tobą. Słyszysz? Pimpuś, wracaj tu! Chcę być twoim przyjacielem! Co ja tu mam zrobić? Pimpek, znalazłem twoją rodzinę. Znalazłem tatę i mamę. Chyba coś się nawciągali. A tata to powinien iść trafić na izbę wytrzeźwień. <gasps> Teraz musimy... <laughs> Pimpek mnie obserwuje. Jak spadnę do wody, to mnie zje. Dlatego muszę trzymać się kamieni. Bo on nie lubi, jak ktoś dotyka jego gamingowej wody. Z Podlasia. Spoko, Pimpuś, spoko. Patrz, jaki jestem dobry. Ale wiesz co? Strasznie mnie ciekawi w ogóle, jakiego ty byś jumpscare'a zrobił. Dotknę tu wody. Uwaga! I myk, spuszczamy ci wodę! Ha, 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 ha! Spuściłem Pimpka w kanalizacji! Jestem potężny! Mam władzę nad ściekami! Ma, ha, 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 ha. Co to jest? Stegna House. Dobra. Jest tymczasowo zamknięte, bo gaz wyciekł. Dziękuję, że to rozumiecie. Okej. Jeżeli nie jesteś pracownikiem tej firmy, to idź sobie stąd. A spieprzaj, dziadu jeden. Czemu te drzwi są takie duże? Czekaj, czy ja nie zakręciłem czasami tego gazu? Co to ja mam teraz zrobić? Mam się wrócić, czy co? Hej, co ja mam? Nie będę wracał! No ciebie coś boli chyba. A, ej, tu jest podpowiedź w ogóle zrobiona. Proszę bardzo. A, pięćdziesiąt procent szansy mam, że mi się uda. A, super. Bardzo miło z twojej strony. A, otworzyła się jaskinia w Stegnie. Teraz... Czy to jest więcej rur? Dobra. Nie, no i teraz spoko, no i teraz można rozwiązywać takie zagadki. No, a nie pięćdziesiąt procent szans, że ci się uda. No i spoko. Ej, Pimpuś! To naprawdę ty! Nie przejmuj się na temat swoich dzieci? Wszystko jest pod kontrolą? A czemu miałbym się przejmować moimi dziećmi? Ja nawet swoich dzieci nie mam. Ej, tu zęby szukamy! Uuu! Znalazłem mięso, które to już leży pewnie bardzo długi czas. Pimpuś uwielbia takie. Mmm, takie super zgniłe. Więcej aromatów ma w sobie i w ogóle. Ty, znalazłem zapalniczkę. <laughs> A po co mu zęby? Żeby miał czym gryźć? Dobra, Pimpek, robimy ci obiad. Ło, jakie ognisko zrobiłem. I myk, stejka robimy.
Co on taki zły? No stejka ci zrobiłem! No stejka ci zrobiłem! Ciapoku jeden cholerny, byś do, docenił chociaż raz, że się staram i robię ci takie rzeczy. Ty ciapku jeden obsrany, no weź mnie zostaw, no! No zostaw mnie, czemu ty mnie gonisz? Ale ty jesteś bambik, nie? Weź, powiem mamie! O, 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 o. I se poszedł. Co mnie maltretował już tymi łapkami? Już czułem jego oddech na swoim karku. I coś twardego w moim tyłku. I to nie były jego łapki. Gdzie to mam wsadzić? Komu ten kryształ w dupę? Tu? Dobra, jeszcze ten. Czemu ta postać tak podskakuje? Uspokój swoje A D H D. No nie mogę po prostu z niego, nie? <gasps> Ja cię znam! To jesteś ten! Upośledzony dinozaur! Rino, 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 coś tam. O! I on wpierdziela mięso albo arbuzy. A nie, to są diamenty, przepraszam. Komu, gdzie to mam wsadzić? Tu? Okej. To jest jakaś elektrownia zasilana przy pomocy kryształów? Ten telewizor mi skanuje teraz diament? <laughs> Co? Co? Co tu się dzieje? O! Challenge numer jeden! Czy to jest... Co to za challenge są teraz? Mogę upuścić ten diament? Nie mogę go upuścić, on się już przykleił do mnie. No dobra, to nie może być takie trudne. Dopóki to się nie będzie zawalać, to nie powinienem wpaść do lawy. Yeah. Okej, jednak to nie jest takie proste. Dawaj, skacz, Sharikan! Pokaż, ile masz mocy w tych łapkach! Pokaż, że całe te mięśnie, które masz na tyłku, nie służą tylko do siedzenia. Myk! I potęga skakania. Dobra, udało mi się? Weź sobie zrób przerwę.
A spieprzaj, dziadu!
Challenge dwa. Głodne lwy. Co? Czemu tam jakieś trupy leżą? Eee, to tak chyba... <laughs> Ale przynajmniej w parze umarli. Co to znaczy głodne lwy? C- co ja mam zrobić? Ten co prosił. Prosił Karynkę, żeby mu przebaczyła. <laughs> A gdzie te lwy? To nie lwy, tylko dinozaury są jakieś. I to był ten challenge? Ale trudny. Falling steel, spadająca stal. I co, będzie mi coś na głowę spadało? Co? Co to jest? Wielkie kowadło? No ty se chyba jaja robisz ze mnie. Że co, to niby ma spaść? Jak... O! O! Co się stało? Co się stało? Co się stało? Czemu coś spadło? Tam spadło. A to spadnie? Chyba nie. To tu spadło to kowadło. Matko jedyna. Skanuj to. Access granted. Ten kryształ się teleportuje do mnie cały czas. A już się nie mogę doczekać, jak się te drzwi otworzą. O matko, szną telepie na lewo i prawo. Uuu, więcej pomieszczeń. Mmm, i lawa płynąca szklaną tubą. No to zajebiste szkło, że się nie topi jeszcze. Najwidoczniej to z plastiku zrobione. Co się dzieje? Pimpek, co jest? Pimpek, nie idź do przodu! Pimpek, nie! Zaraz spadnie na ciebie to kowadło!
<laughs> On tak specjalnie stał pod tym, czekał, aż to upadnie na niego. Ja mu coś zrobiłem? Przecież to sam umarł. Na jego szczęście rodzina i znajomi wykitowali parę milionów lat temu, więc dołączył teraz do nich. O, tu inne jakieś ciecze płyną. Tu jest woda gamingowa jakaś, tu jakieś różowe dziadostwo i chyba ścieki płyną.
Fajnie, fajnie.
Dobra, ja sobie tym pokręciłem i coś odpaliłem. A kryształ się pojawił. Ej, no to jak załatwiłem głównego zwyrola w tej grze, no to... To kto mnie teraz będzie gonił? Kryształki, moc! Drzwi zasilane trzema kryształami. No to będzie niezła faza teraz. A jeszcze czwarty trzymam w ogóle w łapie. Jakby ta moja postać przestała tak skakać, to by było super. mister Hump Tump. Ja myślałem, że to w Garten of Banban są głupie nazwy. Ale Hump Tump brzmi bardzo oryginalnie. Nie pij tego potka, on się oszuka. Tęczowe potki! Stegna! Dinozaur ze Stegny! Jestem twoim wielkim fanem! A wy byliście już w Stegnie? Jeśli nie, to w tym roku musicie pojechać na wakacje do Stegny. A ja wezmę i się napiję tego taniego jabola. Stegna eliksir! Po nim moje życie już nie będzie takie samo. Ale się sztachnąłem! Woohoo! O, trafiłem na obsrane łóżko, czyli jestem w N F Z. Gdzie ja jestem? Co to jest? Zabierz swoje dzieci do Playtown i pokazują takie maszkary? Co za normalny rodzic bierze swoje dzieci w takie miejsce? I to wygląda w taki sposób. Mhm, no sympatycznie tu macie, no. Halo? Co to jest? <laughs> Co było w tym przeterminowanym kubusiu? Czemu ja widzę jakąś rodzinę zastępczą? Czemu ten obraz za mną podąża? Czemu to jest takie creepy? Zostawcie mnie! Rodzinka kropka p l. Przysięgam, jakieś randomowe zdjęcia z Facebooka i Instagrama mi tutaj wrzucają. No weźcie, wypieprzajcie z tym! Palety wszędzie porozrzucane. O nie! Tata pije wodę mineralną! Do obiadu! Kto mu polał takie coś? O nie, co się stało z mamą? Ktoś jej narysował iksiki na oczach. O nie! Tata, bo zupa była zasłona. Ja teoretycznie mógłbym powiedzieć, że wróciłem w to samo miejsce, bo to wygląda bliźniaczo podobno, ale nad tym nie było X-a, znaczy tego krzyżyka czerwonego. O nie! Wielkie oczy! Aha, czyli stąd się wzięły te... Czekaj, co? Ja jeszcze mniej wiem z, po zagraniu w tą część niż po drugiej części! Jak to jest możliwe, że mi mniej wytłumaczyli, o co chodzi w tej fabule? Jezu, cud miód malina po prostu. Mm, Playtown, powiem ci tak, oj, będziesz walczył o nagrodę najgorszego banbana i barachła roku z Garten of Banban. Oj, mówię ci. Nie no, idę, bo mi już psycha siada, po prostu już mam dość tych plasteliny. Możemy od czasu do czasu zagrać coś normalnego? No nic, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to oczywiście pamiętajcie, aby zostawić łapę w górę i widzimy się w przyszłych niesamowitych materiałach u mnie na kanale. Więc pamiętajcie, aby mieć suba z dzwoneczkiem. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się i do usłyszenia. I pamiętajcie, nie wysyłajcie swoich dzieci do przedszkola na Podlasiu czy w Sosnowcu, bo może się nim zaopiekować dinozaur Pimpek. To cześć, na razie!